Złom dobry wszystkim, witam Was na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Przyjechałem dziś z trasy o godzinie tam po piętnastej. Jestem na parkingu pod marketem, gdzie żona poszła robić zakupy. No i obiecuję Wam, że następny film będzie już taki typowo złomowy, bo to kanał jest złomowy i <laughs> filmy też takie powinny być, ale są naciski z różnych stron, żeby się jakiś film już ukazał, więc nagrywam Wam dzisiaj to, że jestem tutaj na parkingu. Żona jest w markecie, a żeby był jakiś element dzisiaj złomowy też, to mam tu rekwizyt specjalny. To wykonamy depting. O! Jest. Jest złom, także ok. Wszystko dobrze. Data dzisiejsza, godzina. Jesteśmy w Cieszynie. O właśnie, tu wszystko jest udokumentowane. Nowy miesiąc, nowe możliwości, moi drodzy. Nie wiem, co wam mówić, bo zmęczony jestem po prostu. Niebo takie o szare, burę. Chociaż jest dość ciepło, powiem wam. pierwszego października, sobota. O! Muszę się wziąć za robotę filmową, czyli za sztukę filmową, jak wcześniej mówiłem. No i och, jestem zmęczony. Nie mam siły nawet mówić do Was, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego weekendu, obfitego w odpoczynek, w uśmiech, w uprzejmości, w różne przyjemności. No i co tam jeszcze chcecie sobie, to Wam życzę. A ja tutaj czekam sobie spokojnie na żonkę. No i tyle, moi drodzy. No, no. Nie umiem nawet słów poskładać do kupy. Jestem zmęczony, wyczerpany, wypompowany i żona poszła wydawać many, many. Tak, żeby się zrymowało. Jesteśmy tutaj w popularnym markecie. Wśród kierowców jest popularny. Są ładne Lidle w różnych częściach Europy, nad oceanem, nad Morzem Śródziemnym. Widziałem te sklepy fajne, takie w Portugalii, gdzieś w Hiszpanii. Wszędzie jest Lidl, wszędzie. Oni nas podbili, ci Niemcy, bez żadnego wystrzału po prostu. <laughs> Marketami i takimi różnymi, o, Volkswagenami i tak dalej. Aha, chciałem przy okazji, bo miałem to w głowie już jakiś czas, podziękować Panu Bogu za tych Niemców, którzy <laughs> skonstruowali ten samochód. Ten silnik właściwie jeden dziewięć S D I diesel bez turbo, który pali tak mało, że aż trudno w to uwierzyć. Także niech Bóg błogosławi tych Niemców, którzy <laughs> skonstruowali ten samochód w ramach chyba zadośćuczynienia za, za to, co robili w latach trzydziestych i czterdziestych, także w Europie. Także dali Europie Volkswagena za to. <laughs> E, dobrze, zaczynam już opowiadać głupo-, głupoty, więc żegnam się z Wami i do następnego. Filmik następny będzie już złom. Złom będzie zbierany i będzie nagrywany. Wybaczcie, przebaczcie moje zmęczenie, przebaczcie. No jestem po prostu wypompowany i, i tyle. No. Wszystkiego dobrego. Do następnego. Do następnego.